W imię Boga Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witam Was serdecznie w ten dzień dwudziestego czwartego czerwca. Coraz bliżej jest wakacji, coraz bliżej odpoczynku, a my dzisiaj spotykamy się na rozważaniu Bożego Słowa. A to dzisiejsze Boże Słowo pochodzi z Księgi Przypowieści Salomona z rozdziału trzeciego oraz Ewangelii Jana z rozdziału dwudziestego pierwszego. Posłuchajmy uważnie. Zaufaj Panu z całego swojego serca i nie polegaj na własnym rozumie. Pamiętaj o Nim na wszystkich swoich drogach, a On prostować będzie twoje ścieżki. Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, gdy byłeś młodszy, sam się opasywałeś i chodziłeś, dokąd chciałeś. Lecz gdy się zestarzejesz, wyciągniesz ręce swoje, a kto inny cię przepasze i poprowadzi, dokąd nie chcesz. Wyobraźmy sobie żeglarza na otwartym morzu. Wokół tylko woda, niebo zasnute chmurami, żadnego punktu odniesienia. Nie widać ani brzegu, ani gwiazd, ani żadnych świateł na horyzoncie. Żeglarz ma ze sobą tylko kompas i starą mapę. Wszystko, co widzi, to fale wokół tej łodzi oraz ciemność. Nie ma pewności, co go czeka. Ale wie jedno. Chce dopłynąć. Chce dopłynąć do celu. A żeby to zrobić, musi ufać kompasowi oraz swojej mapie. Nie może polegać na tym, co widzi, bo przecież widzi niewiele. Nie może co chwilę zmieniać kursu, bo całkowicie pobłądzi i straci kierunek. Musi trzymać się tej jednej małej wskazówki, nawet jeśli nie rozumie, dokąd ona może poprowadzić. Ale zna cel, wie, jaki cel mu przyświeca, dokąd chce dopłynąć. I na tym właśnie, drodzy, polega zaufanie Panu Bogu. W Księdze Przypowieści Salomona słyszymy wezwanie, które jest może proste w słowach, ale trudne w wykonaniu, w codziennym życiu. Zaufaj Panu z całego swojego serca. Nie chodzi tutaj o emocjonalną decyzję, uniesienie, o jednorazową decyzję. Chodzi o styl życia.
O wybór, którego dokonujemy każdego kolejnego nowego dnia, w każdym momencie naszego życia. Także te, wtedy, gdy wszystko wydaje się po prostu niejasne, ciemne. Kiedy nie widzimy sensu, kiedy nie wiemy, co będzie dalej, to wtedy wiara pokazuje nam tę twarz. Nie jako przekonanie, ale w tym kontekście wiara jako zaufanie. A z drugiej strony mamy Piotra, człowieka czynu, człowieka, który zawsze dobrze wiedział, czego chce. Jezus mówi mu w Ewangelii Jana, że nadejdzie czas, kiedy ktoś inny go poprowadzi tam, gdzie on nie chce iść. I te słowa są, drodzy, głębokie i prawdziwe. Nie tylko dla Piotra, bo były to słowa prorockie, zapowiadające to, w jaki sposób potoczy się jego życie na koniec. Ale to słowo jest również ważne i aktualne dla nas. Bo każdy z nas wcześniej czy później przechodzi przez taki moment w swoim życiu, kiedy nie wie, co będzie dalej. Kiedy nie wie, co będzie dalej, ale kiedy nie my już mamy trzymać ten ster, kiedy życie układa się nie po naszej myśli, kiedy musimy po prostu dać się poprowadzić. I właśnie wtedy zderzają się ze sobą te dwa biblijne teksty. Boża obietnica z przypowieści, a także słowa Pana Jezusa z Ewangelii Jana. W obu możemy znaleźć wspólny mianownik. Życie, które nie jest zaplanowaną żeglugą tylko przy brzegu, ale wyprawą w nieznane. I tylko jedno może nas wtedy utrzymać na właściwym kursie. Zaufanie do tego, który zna drogę. Zaufanie temu kompasowi, tej mapie. Zaufanie, drodzy, nie polega na tym, że wszystko się, że wszystko się układa. Zaufanie to decyzja. Panie, Ty wiesz lepiej. Nawet jeśli nie, nie widzę brzegu, nie widzę nic wokół siebie, nie wiem dokładnie, dokąd płynę. Nawet jeśli serce mówi nam coś innego, to chcę popłon- popłynąć za Tobą i z Tobą.
Piotr w końcu się zgodził. Nie była to droga, którą sam by wybrał, ale to właśnie na niej wypełniło się to, do czego Pan Bóg go powołał. Bo zaufanie Panu Bogu nie zawsze prowadzi nas tam, gdzie my chcemy, ale zawsze tam, gdzie powinniśmy być. Tam, gdzie Pan Bóg ma dla nas coś przygotowane i chce nas w tym prowadzić. I niech to słowo, drodzy, przypomina nam, że wiara to nie tylko modlitwa, choć modlitwa jest ważna. Wiara to nie tylko pieśń, choć pieśń jest ważna. Wiara to nie tylko wiedza biblijna, choć warto Boże Słowo dobrze znać. Ale wiara to też zaufanie. Jak żeglarz z kompasem. Mamy trzymać się tych Bożych obietnic, tego Bożego Słowa, które mamy czytać, do czytania którego jesteśmy zachęcani, nawet jeśli nie widzimy celu, bo On zna ten kurs. On nas nie chce zgubić. On prostuje nasze ścieżki, nawet wtedy, gdy prowadzą przez otwarte, nieznane i wzburzone morze. I na koniec. To nie nasze rozumienie ratuje nas w burzy, ale Jego wierność. To, że On jest z nami, jest przy nas i nie chce nas opuścić. Chce nam towarzyszyć. Dlatego, bracie, siostro, nie patrz na fale. Patrz na kompas. Patrz na Chrystusa i płyń. Daj się poprowadzić. Zaufaj Panu już dziś. Teraz. Amen. Zostańcie z Panem Bogiem. Dobrego dnia.